Kołowrót. W kulturze słowiańskiej kołowrót jest jednym z najważniejszych i najbardziej mistycznych symboli, łączącym w sobie potęgę natury, energię słońca i nieustanny ruch życia. Symbolika i energia kołowrotu. Kołowrót swoim wyglądem przypomina promienie słoneczne, które każdego dnia rozświetlają ziemię, niosąc życie, radość i nadzieję. Symbolizuje wieczny cykl natury, wschody i zachody słońca, przemijanie pór roku oraz odrodzenie, które następuje po każdej przemianie. Kołowrót to także symbol ochronny. Wierzono, że jego dynamiczna forma potrafi odstraszać zło i przynosić pomyślność. Słowianie wykorzystywali go jako amulet, zdobiąc nim ubrania, broń, a nawet naczynia. Kołowrót i jego słoneczne korzenie. Symbol ten związany jest z kultem ognia i słońca, a także ze słowiańskim bogiem Swarogiem, boskim kowalem, opiekunem ognia i nieba. Jego energia ognia jest źródłem życia, transformacji i ochrony przed mrokiem. Kołowrót w kulturze słowiańskiej często występował jako element ozdobny na pomnikach, monetach czy urnach. Jego ośmioramienna forma nie tylko przypomina promienie słońca, ale także podkreśla cykliczność życia. Cztery strony świata, cztery żywioły, cztery pory roku. Mistyczna strona kołowrotu. W ezoteryce kołowrót symbolizuje nieustającą harmonię pomiędzy światłem a ciemnością, życiem a śmiercią, początkiem a końcem. To przypomnienie, że wszystko w życiu ma swój czas, miejsce i cel. Jak pracować z energią kołowrotu? Pierwsze amulety i talizmany: noś symbol kołowrotu, aby przyciągać pomyślność, równowagę i ochronę. Drugie medytacje z kołowrotem: wizualizuj symbol, aby połączyć się z cyklicznością natury i o swoją energię. Trzecie dekoracje i rytuały: używaj tego symbolu podczas rytuałów związanych z nowymi początkami i oczyszczeniem. Kołowrót dziś. Współcześnie kołowrót inspiruje nas, by żyć w zgodzie z rytmem natury i pamiętać o cykliczności życia. To przesłanie, że każda przemiana jest początkiem czegoś nowego. Nie zapominajmy o naszych słowiańskich korzeniach i wplećmy kołowrót do naszego życia. Wróżbita Łukasz Wencka.